Czy chcesz wiedzieć, jak zarobić niemałą sumę pieniędzy przez trzymanie skinów w ekwipunku, a dokładnie jednego skina? Jeżeli tak, to zapraszam Cię do oglądania.
Every child, every brother that's caught in the crossfire.
Chciałbym Was jeszcze szybko prosić o to, żebyście zostawili suba, dzwoneczek, komentarz i lajka, jeżeli Wam się podobało. 1 maja 2014 roku wyszła skrzynka Huntsman z nożami łowcy, tak zwanymi, w której m.in. jednym ze skinów był M4A4 Howl, który jest w sumie teraz jest już kontrabandą, i USP Orion. Jednak USP Orion został ze skrzynki wycofany, ponieważ był on od jednego twórcy zwanego Auzi, który był twórcą Howla i miał wkład w stworzenie takich skinów jak mac10 Curse, ZK Zatruta Strzałka, Dual Berety Zemsta oraz P90 Pustynny Smok. Dlatego też któregoś dnia te skiny zostały wycofywane, M4A4 Howl najpierw, potem te wszystkie skiny po kolei, a teraz USP Orion, dlatego że Auzi złamał prawa autorskie co do obrazka, który znajdował się na M4A4 Howl. Jeżeli by patrzeć na to z tej strony, to gdy wycofali M4A4 Howl, ona wtedy kosztowała, nie wiem, około $50, coś takiego, a teraz jest warta dużo, dużo więcej. Natomiast ta sama sytuacja była z Glockiem Fade, który był fioletowym skinem, podkreślam, fioletowym skinem, który teraz jest wart około 300, 300, 350 dolarów. Natomiast USP Orion jest to skin klasy wyżej, czyli klasy różowej, więc jeżeli macie możliwość teraz, to kupcie sobie trochę tych Orionów, a za pół roku, za rok ich cena na pewno wzrośnie. Chociaż nie gwarantuję, ale ja w swoim ekwipunku jednego Oriona nabyłem i mam zamiar nabywać ich coraz, coraz więcej, jeżeli cena będzie taka jak do tej. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, będę wam bardzo wdzięczny. Ja się z wami żegnam, piona.